Usuwanie zacięcia papieru w drukarkach H P OfficeJet Pro dziewięćdziesiąt jeden dziesięć, dziewięćdziesiąt jeden dziesięć E, dziewięćdziesiąt jeden dwadzieścia, dziewięćdziesiąt jeden dwadzieścia E, dziewięćdziesiąt jeden trzydzieści oraz dziewięćdziesiąt jeden trzydzieści E All-in-One. Jeśli podczas drukowania drukarka przestaje podawać arkusze papieru, a na panelu sterowania wyświetlany jest komunikat o błędzie zacięcie papieru, prawdopodobnie wystąpiło zacięcie papieru. W celu rozwiązania problemu należy wykonać opisane poniżej czynności. Po wykonaniu każdej czynności ponownie spróbuj użyć drukarki. W przypadku wystąpienia tego samego problemu należy przejść do kolejnego kroku. Krok pierwszy. Usuń zacięcie papieru od strony strefy drukowania. Otwórz przednią pokrywę. Otwórz pokrywę dostępu do wkładów. Zajrzyj do wnętrza drukarki i wyjmij zacięty papier. Delikatnie przesuń karetkę w lewo i prawo, aby całkowicie sprawdzić obszar wydruku pod kątem zacięcia papieru. Unieś uchwyt pokrywy ścieżki papieru i zdejmij pokrywę. Znajdź zacięty papier wewnątrz drukarki. Chwyć go oburącz i pociągnij do siebie. Uwaga! Aby uniknąć zacięć papieru w przyszłości, sprawdź, czy na rolkach i kółkach nie ma kawałków papieru. Pamiętaj, aby usunąć wszystkie kawałki papieru i zanieczyszczenia. Ponownie załóż pokrywę ścieżki papieru, aż zatrzaśnie się na swoim miejscu. Zamknij pokrywę dostępu do wkładów. Zamknij przednią pokrywę. Krok drugi. Usuń zacięcie papieru od strony podajnika papieru. Naciśnij i przytrzymaj dwa przyciski po obu stronach zasobnika wyjściowego, aby wysunąć zasobnik wyjściowy od drukarki. Wyjmij podajnik, wyciągając go całkowicie z drukarki. Sprawdź obszar podajnika od spodu drukarki. Wyjmij zacięty papier. Wsuń podajnik papieru z powrotem do drukarki, aż zatrzaśnie się na swoim miejscu. Włóż zasobnik wyjściowy z powrotem do drukarki. Drukarka H P OfficeJet Pro dziewięćdziesiąt jeden trzydzieści posiada drugi podajnik papieru, który należy wyczyścić. W tym przypadku należy całkowicie wyciągnąć drugi podajnik z drukarki. Sprawdź obszar wewnątrz drukarki, w którym wyjęto podajniki i wyjmij zacięty papier. Włóż drugi podajnik z powrotem do drukarki.
Naciśnij zatrzask na tylnej pokrywie dostępu i otwórz pokrywę. Wyjmij zacięty papier. Zamknij tylną pokrywę dostępu. Krok trzeci. Usuń zacięcie papieru z podajnika dokumentów. W przypadku drukarek z automatycznym podajnikiem dokumentów, czyli A D F, unieś pokrywę podajnika dokumentów. Wyciągnij zacięty papier z pomiędzy wałków. Zamknij pokrywę podajnika dokumentów, aż zatrzaśnie się na miejscu. Podnieś pojemnik podajnika dokumentów. Wyciągnij cały zacięty papier od strony zasobnika wejściowego. Zamknij zasobnik podajnika dokumentów. Krok czwarty. Wyczyść rolki podawania papieru. Na wałkach podawania papieru mogą się gromadzić kurz, włókna papieru i inne zabrudzenia i powodować zacięcia papieru oraz problemy z podawaniem papieru. Wyczyść wałki, aby zapobiec przyszłym zacięciom papieru. Przygotuj następujące materiały. Niestrzępiąca się ściereczka lub wacik. Woda destylowana, filtrowana lub butelkowana. Wyłącz drukarkę. Odłącz przewód zasilający i pozostałe kable. Lekko zwilż ściereczkę wodą destylowaną lub przefiltrowaną, a następnie wyciśnij z niej nadmiar wody. Wyjmij zasobnik wyjściowy. Wyciągnij zasobnik wejściowy. Wyciągnij główny podajnik, a następnie delikatnie przechyl drukarkę do tyłu o około sześćdziesiąt stopni, aby uzyskać dostęp do podstawy drukarki. Delikatnie wyczyść wałki, wycierając je za pomocą szmatki. Obróć wałki, aby wyczyścić ich całą powierzchnię. Odczekaj dziesięć minut, aż wałki całkowicie wyschną. Załóż podajnik. Załóż zasobnik wyjściowy. W przypadku drukarek z automatycznym podajnikiem dokumentów, czyli A D F, unieś pokrywę podajnika dokumentów. Wyjmij cały papier z pojemnika podajnika dokumentów. Jeżeli szmatka wysuszyła się, ponownie lekko zwilż ściereczkę wodą destylowaną, a następnie wyciśnij z niej nadmiar wody. W celu wyczyszczenia obu tych części należy zastosować ten sam sposób, który zastosowano wcześniej. Umyć wałki i wkładkę separatora za pomocą szmatki. Uwaga! Jeżeli powierzchni wałka nie da się wyczyścić wodą destylowaną, zamiast tego można użyć małej ilości alkoholu izopropylowego. Odczekaj dziesięć minut, aż wałki całkowicie wyschną. Opuść pokrywę podajnika dokumentów.
Krok piąty. Zresetuj drukarkę. Kiedy drukarka jest włączona, odłącz przewód zasilający od drukarki. Odłącz przewód zasilający od źródła zasilania. Odczekaj sześćdziesiąt sekund. Podłącz z powrotem przewód zasilający do gniazda ściennego i drukarki. Uwaga! H P zaleca podłączenie drukarki bezpośrednio do gniazdka elektrycznego. Włącz drukarkę, aby zakończyć resetowanie. Więcej pomocnych filmów można znaleźć na naszym kanale H P Support w serwisie YouTube.